Gracze winni słabych wyników gier! Tak twierdzi Ubisoft, który oskarża fanów, czyli nas. Ach, klasyka. Ubisoft opublikował najnowszy raport finansowy, w którym znalazły się nietypowe wnioski na temat przyczyn słabych wyników niektórych premier. Zdaniem korporacji to nie jakość gier była problemem, lecz atakujące reakcje społeczności. Francuski wydawca przyznał, że choć Assassin's Creed Shadows radzi sobie bardzo dobrze, to inne produkcje jak Star Wars Outlaws czy Avatar Frontiers of Pandora nie osiągnęły podobnego sukcesu. W raporcie Ubisoft wskazuje, że winne mogą być zorganizowane czasem agresywne kampanie, które mają uderzać w reputację firmy oraz jej tytułów. Korporacja zaznacza, że ataki te pojawiają się głównie na platformach dystrybucji treści, w mediach społecznościowych oraz wybranych mediach branżowych. Chodzi między innymi o recenzje na Steamie, gdzie często krytykuje się błędy techniczne, kontrowersyjne decyzje lub niedopracowaną rozgrywkę. Ubisoft zauważa również, że część negatywnych opinii ma charakter społeczno-ideologiczny wynikający ze zmieniającego się postrzegania gier jako medium kulturowego. Jednocześnie korporacja przyznaje, że krytyka często dotyczy faktycznych problemów technicznych, czyli tych samych, które sama wskazuje jako możliwe źródło niezadowolenia graczy. Choć Ubisoft oficjalnie nie zrzuca całej winy na społeczność, to podkreślenie takich ataków jako głównego czynnika słabszej sprzedaży niektórych gier może być odebrane jako próba odwrócenia uwagi od rzeczywistych niedociągnięć. Czyli standardowo, to my zawsze jesteśmy winni wszystkiego, powinniśmy się zamknąć i po prostu grać. Czego nie rozumiecie?